Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dark Souls 3.
Ale w willi mieszkają.
Bosik pokonany. Ale musiałem farmić, a farmić. Tyle mam życia, tyle mam wszystkiego. Idziemy dalej. Jest.
500 zł. <laughs> Nie drogi bal.
No. Mam nadzieję, że mnie słychać. No. Jednak ta broń jest najlepsza.
No, <laughs> a ten przyjechał z tym.
Po prostu stworzyłem inną postać. I na łatwym poziomie gram.
A samochód.
Bo gram na trudniejszym chyba.
Jak ten Leszek, co samochodu podwiezieniu mu na pan cały.
Bo strasznie gra, widzieliście na filmach, że nie szła mi.
Ciężarowy. Ci samochód
Jeszcze to wywrotka się robiła.
No. Więc chyba mnie nie było słychać. <laughs> Haha. No, dobra. No. To mamy takie życie, takie statystyki. Idziemy dalej. Na nowej postaci.
Nie umie palić, ale...
Ja jako internetowy deweloper, to ja muszę myśleć jak architekt. To jest podstawa sukcesu.
Ja architekt musi myśleć.
To interesujące, proszę, niech pan mówi dalej, proszę.
Te koszulę wziął i kilka.
<clears throat> Tak, dolewają mu, dolewają, a on...
Tworzenie strony internetowej to jest jak budowa domu. No, trzeba zacząć od znalezienia działki, chodzić się do obcych włazili, no i potem trzeba się zastanowić, ile osób ma tam mieszkać, no i czy ten dom ma być na stałe, czy może na kilka lat.
Ten, co gra też w tym planie.
Oczywiście funkcja i rozmiar.
Ten.
Wypadł kundlu głupi.
A jaki chudy był jeszcze.
Te.
Właśnie to.
Ech, ten kundel głupi tak mnie wkurza.
Tadzi jak się bawił, a się opierniczył.
Co tam nas czeka?
Zamkała.
Wyleciało i chyba wszędzie.
O, okej.
Ups, chyba na... Ups, ups, ups. Co to ma być? Jakieś czarownice czy co?
Coś mi
Okej.
Please grant me death.
Okay. Ojej.
Undo my shackles.
Aha, tu jest smok.
Dzień dobry, a jechaliśmy, a pani szła z tym swoim paczuszką na tym z rynku.
Easy.
Z wózkiem?
<laughs>
No.
Ula mówi, o, Regina maszeruje. Ja mówię, zakupów całą torbę.
A kupiłam 2 kilo
A kuku, a
No to
kartofli.
kuku, haha.
nie bardzo, pani Reniu, a może pani nie ma tych reklamówek?
Nie ma po co. A może pani trochę da? No. Pani Helenko, kupiłam kartofli, kupiłam mąki 2 kilo.
No to, no mąkę to już zrozumiałem, bo pani tyle piecze, że powinna pani 5 kilo mąki, a 2 kilo kartofli kupić.
Tak, wiem, podejrzanie to wszystko wygląda, kurna, takie statystyki, tyle
<laughs>
Także tego.
dusz.
A to trochę nóżki cielęce kupiłam.
I dopiero na początku gry jestem, ale tak naprawdę to
Na obiad
Zimne nogi będą.
farmiłem i farmiłem, tylko i co chwilę tylko ulepszałem.
cielęcinki. I to się uzbierało, wie pani. A to na ten, bakalie do ciasta.
No, więc wiecie, to nie cheaty.
Keks upiec. No nie wiem, czy lubicie tutaj keks, czy nie, bo muszę to na Stanisława. Muszę coś upiec.
Oj, pani Reniu, pani to lubi te kuchcić.
<laughs> Tak jak pan Stasio.
Podziwiam panią.
Tak?
Ja to gotowałam, bo musiałam, a nie z takiego zamiłowania. No wszyscy mówili, że smaczne, że dobre, ale ja nie, to nie jest kuchnia, to nie jest moja działka. Robię, bo muszę.
Dobra, ciąg dalszy za chwilę.
No ja wolę ciasto.
Mój